Cześć, witaj w kolejnym odcinku na moim kanale LinGo. Dziś zajmiemy się czasem Present Perfect Continuous, który jest jednym z ważniejszych czasów w języku angielskim. Czas Present Perfect Continuous używamy, gdy mówimy o czynności, która zaczęła się w przeszłości i trwa do teraz. Możemy go również używać, gdy mówimy o czymś, co skończyło się niedawno, ale ma wpływ na teraźniejszość. Przykładowo, jeśli powiedziałbym I have been waiting for you for an hour, oznacza to, że zacząłem czekać na ciebie godzinę temu i nadal czekam. Zaraz przejdziemy do konkretnych przykładów i zwrotów, które pomogą ci lepiej zrozumieć ten czas. Gotowy? Zaczynamy!
Pracuję nad projektem od rana.
I have been working on the project since morning.
Czekam na ciebie od godziny.
I have been waiting for you for an hour.
Ona mówi przez telefon od godziny.
She has been talking on the phone for an hour.
Piszę e-maila przez cały dzień.
I have been writing an email all day.
Oglądam ten film od godziny.
I have been watching this movie for an hour.
Jemy obiad od godziny.
We have been eating lunch for an hour.
Szukam kluczy od wczoraj.
I have been looking for the keys since yesterday.
On gra na komputerze od południa.
He has been playing on the computer since noon.
Mieszkam w tym mieście od dzieciństwa.
I have been living in this city since childhood.
Ona biega codziennie od dwóch tygodni.
She has been running every day for two weeks.
Myślałem o tym przez chwilę.
I have been thinking about it for a moment.
Ona ćwiczy na siłowni przez godzinę.
She has been exercising at the gym for an hour.
Pracuję w tej firmie od pięciu lat.
I have been working at this company for five years.
Zajmuję się nauką angielskiego od miesiąca.
I have been learning English for a month.
Siedzę tutaj od godziny.
I have been sitting here for an hour.
Odpoczywam od pracy od piątku.
I have been resting from work since Friday.
Przypadkowo spotykam się z przyjaciółmi.
I have been meeting my friends by accident.
Maluję pokój przez cały dzień.
I have been painting the room all day.
Oni uczą się gry na gitarze od kilku miesięcy.
They have been learning to play the guitar for a few months.
Mówię o tym od wczoraj.
I have been talking about this since yesterday.
Jesteśmy w drodze do pracy od godziny.
We have been on our way to work for an hour.
Grają w piłkę nożną przez godzinę.
They have been playing soccer for an hour.
Używam tego telefonu od zeszłego roku.
I have been using this phone since last year.
On pracuje w ogrodzie od poranka.
He has been working in the garden since morning.
Naprawiam samochód od rana.
I have been fixing the car since morning.
Robię zakupy od wczoraj.
I have been shopping since yesterday.
Dzieci bawią się w ogrodzie od godziny.
The children have been playing in the garden for an hour.
Piję kawę od kilku minut.
I have been drinking coffee for a few minutes.
Gotuję obiad od godziny.
I have been cooking dinner for an hour.
Czytasz książkę od rana?
Have you been reading a book since morning?
Piszemy raport przez cały dzień.
We have been writing the report all day.
Jesteśmy na wakacjach od tygodnia.
We have been on vacation for a week.
Biegałem codziennie przez miesiąc.
I have been running every day for a month.
Spędzamy wakacje w górach od zeszłego lata.
We have been spending our holidays in the mountains since last summer.
Mówię o tym od kilku godzin.
I have been talking about it for a few hours.
On tańczy od wczoraj wieczorem.
He has been dancing since last night.
Czekamy na wyniki od rana.
We have been waiting for the results since morning.
Mówię ci, co się wydarzyło.
I have been telling you what happened.
Jesteśmy razem od podstawówki.
We have been together since elementary school.
Oni pracują w tym biurze od zeszłego roku.
They have been working in this office since last year.
Czekamy na autobus od dziesięciu minut.
We have been waiting for the bus for ten minutes.
Zajmuję się sportem od dzieciństwa.
I have been doing sports since childhood.
Zajmujemy się tym od tygodnia.
We have been doing this for a week.
Prowadzimy firmę od pięciu lat.
We have been running the business for five years.
Szukam pracy od kilku miesięcy.
I have been looking for a job for a few months.
Grałem w gry komputerowe przez godzinę.
I have been playing computer games for an hour.
On rozmawia z kolegą przez telefon od południa.
He has been talking to his friend on the phone since noon.
Rozmawiamy o tym od dłuższego czasu.
We have been talking about it for a long time.
Bawię się z dziećmi od kilku godzin.
I have been playing with the kids for a few hours.
Przygotowuję się do egzaminu od tygodnia.
I have been preparing for the exam for a week.
Oni uczą się angielskiego od roku.
They have been learning English for a year.
Ona pracuje nad raportem przez cały dzień.
She has been working on the report all day.
Zajmuje się projektowaniem od kilku miesięcy.
I have been working on the design for a few months.
Piszemy listy do przyjaciół od rana.
We have been writing letters to friends since morning.
On ogląda telewizję od kilku godzin.
He has been watching T V for a few hours.
Robimy to od dłuższego czasu.
We have been doing this for a long time.
Prowadzę samochód od kilku minut.
I have been driving the car for a few minutes.
Maluję obraz od tygodnia.
I have been painting the picture for a week.
Ona śpiewa od rana.
She has been singing since morning.
Pracuję nad nowym projektem od wczoraj.
I have been working on a new project since yesterday.
Czytałem tę książkę przez kilka dni.
I have been reading this book for a few days.
Ona gra na pianinie od kilku godzin.
She has been playing the piano for a few hours.
Oni naprawiają samochód od rana.
They have been fixing the car since morning.
Pijemy kawę od dłuższego czasu.
We have been drinking coffee for a long time.
Gotuję obiad od kilku godzin.
I have been cooking dinner for a few hours.
Biegam codziennie od miesiąca.
I have been running every day for a month.
Mówię o tym od tygodnia.
I have been talking about this for a week.
Szukam pracy od trzech tygodni.
I have been looking for a job for three weeks.
Piszę bloga od dwóch lat.
I have been writing a blog for two years.
Czekam na ciebie od pięciu minut.
I have been waiting for you for five minutes.
Rozmawiam z nim o tym od wczoraj.
I have been talking to him about it since yesterday.
On ćwiczy na siłowni od rana.
He has been working out at the gym since morning.
Zajmuję się tym od kilku tygodni.
I have been working on this for a few weeks.
Pracujesz w tej firmie od miesiąca?
Have you been working at this company for a month?
Maluję ten obraz od kilku dni.
I have been painting this picture for a few days.
Oni uczą się do egzaminu od tygodnia.
They have been studying for the exam for a week.
Oglądamy ten serial od tygodnia.
We have been watching this series for a week.
Dzieci bawią się w parku od południa.
The kids have been playing in the park since noon.
Czekam na wyniki od dwóch dni.
I have been waiting for the results for two days.
Prowadzimy firmę od kilku lat.
We have been running the business for a few years.
Czy rozmawiałeś z nią o tym?
Have you been talking to her about it?
On jeździ na rowerze od kilku godzin.
He has been riding his bike for a few hours.
Myślimy o tym od kilku dni.
We have been thinking about it for a few days.
Pracujesz nad tym projektem od zeszłego miesiąca.
You have been working on this project since last month.
Jemy kolację od godziny.
We have been having dinner for an hour.
Ona śpi od dłuższego czasu.
She has been sleeping for a long time.
Robimy porządki w domu od rana.
We have been cleaning the house since morning.
Szukam nowych rozwiązań od kilku dni.
I have been searching for new solutions for a few days.
Bawię się z dziećmi od kilku minut.
I have been playing with the kids for a few minutes.
My uczymy się nowych słów od wczoraj.
We have been learning new words since yesterday.
Przepraszam, że się spóźniłem, czekałem na przystanku.
I'm sorry for being late, I have been waiting at the bus stop.
Rozmawiamy z kolegami od kilku godzin.
We have been talking to our friends for a few hours.
On czyta książkę od popołudnia.
He has been reading the book since the afternoon.
Jesteśmy w drodze do pracy od ośmiu rano.
We have been on our way to work since eight A M
Dzieci uczą się pisać od kilku miesięcy.
The children have been learning to write for a few months.
Pracuję zdalnie od kilku lat.
I have been working remotely for a few years.
Ona ćwiczy jogę od kilku dni.
She has been practicing yoga for a few days.
Piję wodę od kilku godzin.
I have been drinking water for a few hours.
Kupiłem nowy telefon od kilku tygodni.
I have been using the new phone for a few weeks.
Oni śpiewają w zespole od kilku lat.
They have been singing in the band for a few years.
Jeśli podobał Ci się ten odcinek, nie zapomnij zostawić łapki w górę, abym wiedział, że doceniasz moją pracę i chcesz więcej podobnych treści na kanale. Przypominam również, że subskrybując mój kanał będziesz na bieżąco informowany o wszystkich nowych lekcjach i materiałach, które dla Ciebie przygotowałem. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.